Cześć, witajcie. Jestem Wojtek i tak trochę jest inny głos niż kuby, prawda? Ale mam nadzieję, że trochę, a, no wyrobi się, prawda? Wyrobi się, chłopaczek. Co nie? Co, co ma się nie wyrobić? Damy radę. E, słuchajcie, ponieważ w tej chwili mm, Tyle, dostałem tylko artykuł od Dawida na początek o Warhammerze Fantasy. My wracamy do, do Warhammera 40 tysięcy i dzisiaj odcinek o kosmicznych wilkach i ich słynnych kampaniach, których brali udział słynnych, znaczy się gdzieś tam spisanych w ukrytej, znaczy w ukrytej, w czarnej bibliotece. Tak więc, tak więc zapraszam, a, a Kuba jak tylko coś dostanie nowego to na pewno. Na pewno nagra. Wybaczcie, że na początku było tak. Ten ściska go gardła i tak dalej, i tak dalej. Dostał siedem razów ode mnie po na, na dupę. Tak więc mam nadzieję, że w następnych odcinkach będzie już coraz, coraz lepiej. A za 7 lat dojdzie może do takiego poziomu jak ja. E, dzisiaj, tak. Kosmiczne wilki przechodźmy. Wilki Khan, to jest 7 rok, 31 milenium. Białe szramy dowiedziały się o herezji mistrza wojny po nawiązaniu kontaktu z kosmicznymi wilkami po zniszczeniu Prospero. Stając przed wyborem udzielenia pomocy Poniewieranym kosmicznym wilkom w walce z Legionem Alfa, a powrotem na terre zgodnie z rozkazem Rogala Ladorna, Khan wybrał ważniejszy obowiązek i powrócił na terre. Swora Strażnicza Czerwonego Noża i Kampania Signus, piąty rok 31 milenium. To jakoś tak dziwnie, tam siódmy, tu piąty, no dobra, nieważne. Po zdradzie Magnusa Czerwonego małe kontyngenty kosmicznych wilków wysłane zostały do każdego z pozostałych Legionów, by obserwować pozostałych Prymarchów pod kątem potencjalnej zdrady czy spaczenia chaosem, aha, czyli takie, które by, da, by zaczęły szczekać. E, rozwiązanie było dobre, jednak przyszło za późno i w zbyt małej skali dowodzony przez kapitana Helika Czerwonego Noża oddział dołączył do Krwawych Aniołów tuż przed początkiem kampanii Cygnus. Wilka Fenryka walczyli ramię w ramię z dziewiątym legionem przeciw chaosowi i Zinos, infekującym system Signus. jednak w przypadku Sfory Czerwonego Noża to nie zdrajcy mieli być tymi, którzy przecięli nie nici ich życia. Wilki padły ofiarą oszalałych berserkerów z piątej kompanii dowodzonej przez kapitana Amita Nasira, zwanej również rozdzieraczami ciała. U szczytu bitwy o Signus Prime padli oni ofiarami rodzącej się w szeregach krwawych aniołów klątwy, którą później nazwano Czerwonym Pragnieniem. Pogrążeni w szaleńczej żądzy krwi nie dostrzegali różnicy pomiędzy swoimi wrogami, więc bez większych oporów rozerwali na strzępy również sforę czerwonego noża. Ewidentny akt zdrady został po bitwie starannie zatuszowany przez wyższych dowódców krwawych aniołów i nie dotarł do uszu sanguiniusa, zaś kosmiczne wilki uznane zostały za poległych w akcji. Skoro ta kampania jest znana, to skąd się wilki dowiedziały o tym? Sfora strażnicza silnego uśmiecha i nocny łowc. Silnego uśmiecha i nocny łowc? co to znaczy? Tuż przed piąty rok. A, piąty rok 31 pierwsze milenium, tuż przed straszliwymi wydarzeniami masakry strefy zrzutu na Istwanie 5, sfora Teodora silnego uśmiecha aha dobrze, silny uśmiech a, otrzymała zadanie spotkania się z, z, ze zmrokiem, okrętem flagowym Konrada Kurze, i objęcia roli strażników prymarchy władców nocy. Oddział wilków nie mógł wiedzieć o tym, że władcy nocy byli już związani z dradzieckimi przysięgami i nawet nie przeczuwali marnego końca, jaki miał ich spotkać. Na pokładzie zmroku silny uśmiech rozkazał swoim braciom schować broni i wyjść na spotkanie oczekujących ich władców nocy. Chwilę później zbliżył się do kurza i obwieścił mu przyczynę, mm, która go sprowadziła. Nocny łowca wybuchnął. Jedynie śmiechem zaś jego legioniści przystąpili do rzezi. Jedynie silny uśmiech był w stanie położyć trupem jednego z napastników, nim sam uległ ich naporowi. Z całej sfory tylko on został oszczędzony i wysłany do systemu Sol, a jego strzaskane ciało zostało ułożone w ładowni promu kosmicznych wilków niczym wiadomość. Gdy prom został przechwycony przez imperium, Teodor nadal żył i uczyniono wszystko co możliwe, by uratować jego życie. Ostateczny los silnego uśmiecha pozostaje nieznany. Sfora strażnicza e, Bloodbrodera blood i zasadzka w rezydencji na Makrak, 7. rok, 31. milenium, wysłana na bez, e, do bezpośredniej ochrony papy Smerfa i Josfora, dowodzona przez Fafnrara e, Bloodbrodera, Pozostała, na makrak, pozostała w makrak Civitas, oficjalnej siedzibie prymarchy Ultramarinis, podczas gdy mroczne anioły, Ultrasmerfy i strzaskane legiony uganiały się za grasującym po fortecy Hery prymarchą władców nocy Konradem Kurze. Nocny łowca w końcu urwał się swoim prześladowcom i zaatakował samą makrak Civitas, całkowicie nie spodziewając się, że na miejscu może spotkać jakichś obrońców. Chcąc zadać ciężki cios morale Robuta Guillimana, za cel obrał sobie jego ludzką przybraną matkę. Kurze pogrywał sobie w najlepsze ze swoją ofiarą, tak jak zwykł to robić na Nostramo, i nie zorientował się, że w tym czasie wilki przemieszczały się, by zająć możliwie najkorzystniejsze pozycje. Kiedy nocny łowca wszedł do prywatnego biura Guillimana, zostało, zostało ono poszatkowane na strzępy szybko. Bolterowym ogniem, po czym członkowie Sfory rzucili się wprost na zdradzieckiego prymarchę. Tak szybko jak rzucili się do ataku, tak samo szybko zostali jeden po drugim obaleni lub odrzuceni. Nie poddając się, jeden po drugim zbierali się z ziemi i na powrót rzucali się do walki. Wcześniej Kurze bez większych problemów radził sobie z weteranami pierwszej, pierwszego i trzynastego legionu. W przypadku legionistów Wilka Fenrika było jednak inaczej. Prowadzili oni wyrównaną walkę i zdolni byli nawet utoczyć z znosnego łowcy nieco posoki. Ciężko powiedzieć, jak ostatecznie skończyłoby się to starcie, gdyby nie na wpół oszalały po zesmarzeniu się na skwarka w atmosferze makrak Wulkan, który dołączył do walki i wyrzucił kurza przez okno. Pewnie tak naprawdę chciał go przytulić, ale trochę mu to nie wyszło. Spośród dziesiątki kosmicznych wilków, którzy starli się z prymarchą władców nocy, zginął tylko jeden: szokaj Finn, odrzucony przez kurza na tyle pechowo, że wyleciał przez okno i rozpaćkał się wiele pięter niżej. Sfora Strażnica Torbiorn i zdradza na, zdrada nad Pelago to siódmy rok 31. milenium. Sfora Strażnica Torbjörna, z pochodzący yy, z szeregów, yy, pro, sfora ta pochodziła z szeregów czwartej kompanii, spotkała się z flotą Legionu Alfa w systemie Golan nad oceanicznym światem znanym jako Pelago. Ośmiu Astartes dowodzonych przez Torbiorna spotkało się z osobą twierdzącą, iż jest Alfariusem, i przystąpili do realizacji otrzymanych rozkazów tylko po to, by spojrzeć w niewłaściwy koniec Boltera. Z wynikłej, w wynikłej walce poległa większość Sfory, jednak Torbiornowi udało zabić się niby Alfariusa i niedobitki uciekły przejętym Stormbirdem. Zanim jednak wilki znalazły bezpieczne schronienie, dwóch ukrytych w przejętym pojeździe sabotażystów Legionu Alfa uderzyło i wymusiło lądowanie awaryjne nad Pelago. Katastrofę przetrwał jedynie Torbjorn, którego z wraku wyciągnęła grupa lokalnej ludności. Niedługo później zostali namierzeni przez noszący barwy wilka Fenrika pojazd szturmowy, jednak w rzeczywistości był to pojazd Legionu Alfa. Nim Torbjorn zdążył dobyć broni, został posiekany ogniem zdrajców razem z większością towarzyszących mu ludzi. Ten akt otwartej zdrady stanowił początek wojny o system Golan. Jak widzicie, to strasznie dostają po dupie w tych pierwszych kampaniach, prawda? Bitwa w Mgławicy Alaxes, 7 rok 31 milenium, liżący rany po walkach na Prospero Wilka Fenrika wpadli w zasadzkę Legionu Alfa i rozbici zostali na, nad Jarand. Leman Raz zarządził taktyczny odwrót w kierunku Mgławicy Alaxes. Legion Alfa ruszył w pościg i wkrótce dopadł swoją ofiarę. Szósty legion stanął w obliczu katastrofalnej sytuacji, był okrążony i odcięty. Niechętnie raz wezwał na pomoc swego brata Jagatajkana. Yeah i jego białe szramy Kagan odmówił pomocy kosmicznym wilkom i ruszył na Prospero by samemu poznać fakty i ocenić prawdę w pogłoskach o herezji mistrza wojny kosmiczne wilki zostały ostatecznie zmuszone do ucieczki w starciu pomiędzy lojalistami a zdrajcami wilka Fenryka przysięgli zabrać ze za sobą możliwie najwięcej zdrajców zanim sami zostaną ostatecznie zniszczeni Pomoc dla stojącego u progu zagłady, stojących u progu zagłady wilków przyszła z najmniej oczekiwanej strony. Do starcia dołączyły mroczne anioły wraz ze swoim fortem gwiezdnym Chimera. Połączone siły obu legionów odparły zdrajców i zadały im poważne straty. Wilczy król przekazał dowódcy mrocznych aniołów informacje o zdradzie Horusa i uzgodnił warunki, na których wilka Fenrica mieli otrzymać materiały i wyposażenie od pierwszego legionu. Po wszystkim szósty legion ruszył w, e, w drogę na ratunek Terry. Upadek Bacel III, ósmy rok 31 milenium, siły kosmicznych wilków zniszczyły cały 39. dziewiąty milenial dzieci imperatora w szturmie zimowego pałacu Wykstat w czasie kampanii na Bacel III, toczonej jako część większej operacji, mającej na celu przejęcie i utrzymanie kontroli w sektorze brosin primaris w segmentum Obscurus. Pozbawiony przywódców Bacel III po pogrążył się w walkach wewnętrznych, co doprowadziło ostatecznie do ludobójczej wojny domowej, gdy Wilka Fenryka opuszczali system, starli się z nieznanym legionem Astartes, który nie nosił żadnych rozpoznawalnych oznaczeń. Desant na Wanaheim e, lata 8 i 9 31 milenium. Orbitalne miasta ule nad Wanaheim padły ofiarami ataku żelaznych wojowników. Po dziesięciu dniach zażartych walk zdrajcy przejęli kluczowe instalacje, siły. Lojalistów w segmentum Tempestus, w tym odizolowane elementy Szóstego Legionu, wciągnięte zostały w przedłużający się konflikt. Przeprowadziły one trzy szturmy, z których każdy był tak samo krwawy jak bezskuteczny. W czasie walk łupem żelaznych wojowników padł osławiony wielki krążownik kosmicznych wilków, włócznia Helikonu. Upadek fortecy Kalida Secundus, nieznana data, 31. milenium. W mrocznych dniach herezji Horusa wszyscy zdolni do tego lojaliści zmierzali w stronę Terry, w desperackiej próbie dołączenia do Imperatora w bitwie przeciwko arcyzdrajcy floty I i VI Legionu, połączyły swe siły w czasie międzygwiezdnej podróży. Biorąc pod uwagę zajścia z przeszłości, w tym mordobicie pomiędzy Prymarchami, porozumienie było niełatwe, a man Raz i Lionel Johnson toczyli ciągłe kłótnie w kwestii następnych przedsięwzięć. L. Johnson optował za tym, aby floty jak najszybciej podążały w stronę Terry. Wilczy Król z kolei był zdania, że ich flota powinna udzielać pomocy wszystkim imperialnym systemom znajdującym się na jej drodze. Zasadniczym argumentem za podejściem rasa był fakt, że pomoc imperatorowi nie miałaby sensu, jeśli nie pozostałby nawet strzęp z jego imperium. Jedną z planet, która otrzymała wsparcie połączonej floty, był Kalidus. Zdaniem Lajona jakakolwiek dywersja nie miała sensu, zaś raz obstawał za zniszczeniem Kalida sekundus, mocno ufortyfikowanej twierdzy księżycowej, która nieustannie ostrzeliwała lojalistów na powierzchni samego Kalidusa. Oliwy do ognia, dolał niejaki tarus, ocalały z bastionu, który twierdził, że jego załoga opanowana została przez demony. Przez niemal całą solarną dobę prymarchowie debatowali, aż w końcu siła argumentów miała zostać zastąpiona przez argument siły. Synowie imperatora otoczyli, utoczyli sobie nieco krwi ee, i pojedynek został. Ale pojedynek został powstrzymany przez żelaznego kapłana Hrotgara, który ujawnił fakt, że tarus jest demonem w ludzkim przebraniu. Uznawszy pojedynek za remis, oba legiony przystąpiły do ataku na fortecę i wyrżnęły sobie drogę do jej reaktora. Tam sam Lejman raz umieścił ładunki wybuchowe, po czym legiony wycofały się i ruszyły w dalszą drogę na Terrę. Broniący Kalidusa lojaliści ujrzeli, że na niebie na krótką chwilę zrodziło się nowe słońce, jednak o wiele istotniejszą zmianą był fakt ustania ciągłego bombardowania z kosmosu. Piraci z Lemory Nieznana data, 31. milenium. Połączone floty Mrocznych Aniołów i Kosmicznych Wilków w czasie podróży na Terre natrafiły na flotę rozbójników grasujących w systemie Lemora. Wybuch herezji Horusa i związane z nią osłabienie władzy imperialnej stanowiły pożywkę dla wszelkiej maści piratów, w których dostrzegli oni okazję do prowadzenia bezkarnych wypraw łupieszczych. Przewódca korsarzy łupiących system Lemora, Goran Navigator, został osobiście pokonany przez Wilczego Króla, jednak raz oszczędził mu życie w w zamian za odnowienie przysiąg lojalności wobec imperatora. W dalszych wydarzeniach Goran wykazał się wielkim męstwem w bitwach, zaś jego wnuk spłacił rodzinny dług. Śmierć tyrana z Mashashashi, nieznana data 31 milenium. W regionie znanym jako Światy Tarczy, połączona flota I i VI Legionu pokonała tyrana z Mashashi wraz z jego armią 10 milionów żądnych krwi żołdaków. Sam tyran padł od ciosu wielkiego topora, ale Mana Rasa, jednak zanim wspaniała broń zakończyła jego parszywy żywot, zdążył w prześmiewczy sposób przekazać Rasowi i El Johnsonowi informacje o planowanym przez Mistrza Wojny uderzeniu na Terrę. Wspomniał również, że imperator zginie z ręki swego ukochanego syna. Spoglądając w starożytny kryształ, w tym momencie już martwego, tyrana, prymarchowie ujrzeli widok, który zmroził ich, nawet ich zahartowane w bojach serca. Oto wielka armada pod przywództwem Horusa zmierzała w stronę Terry. Pięć zdradzieckich legionów wspieranych przez nieprzebrane rzesze kultystów chaosu i groteskowo powykręcanych mutantów. Zobaczyli sceny całkowitego chaosu, gdzie Horus i Imperator toczyli śmiertelny pojedynek, a u ich stóp leżały strzaskane zwłoki Sanguiniusa. Prymarchowie po raz kolejny pogrążyli się w dyskusji co do dalszych działań, jednak szczęśliwie tym razem obeszło się bez półboskiego mordobicia. Pomimo w pewien sposób uzasadnionych podejrzeń, iż wizje te miały być jedynie sztuczką nieprzyjaciela, mającą zaprowadzić ich w pułapkę, uznali, że konsekwencje zaniechania działań dalece przewyższały potencjalne ryzyko, raz i Johnson postanowili wykorzystać zdobyty kryształ, by wspomóc nim swoją podróż przez osnowę w stronę zagrożonej tery. Upadek Warksjolda, nieznana data, 31. milenium. Niewielu zna historię Waksjolda i to, w jaki sposób poległ, jednak jest to opowieść o odwadze i poświęceniu zdolnych dorównać tym, o których opowiadają najwspanialsze sagi rozbrzmiewające w halach kła. Jak wielu z walczących w czasie Herezji Horusa, Warksjold, wyrzekł się przysiąg złożonych swemu legionowi i prymarsze, by dołączyć do stworzonych przez Malkadora Pieczętnika błędnych rycerzy, dowodzonych przez kapitana Nataniela Garro niegdyś należącego do Gwardii Śmierci. Warksoldowi Vax nie dane jednak było dotrzeć na terre i dołączyć do Malkadora. Xanthus, fregata imperialnych pięści przewożąca Warksolda, została przechwycona i zestrzelona przez Gwardię Śmierci nad lesistym księżycem Algonquis. Zdrajców nie satysfakcjonowało jedynie zestrzelenie lojalistów i skazanie ich na powolną śmierć w nieprzebytych bagnach. Aby dopełnić dzieła zniszczenia, z okrętu zdrajców wyruszył oddział niszczycieli oraz kapelan Morgax Murnau. Ich zadanie było proste upewnić się, że nikt z lojalistów nie przeżył. Dowodzący imperialnymi pięściami kapitan zginął w czasie awaryjnego lądowania, więc rola przywódcy garstki ocalałych Astartes spadła na Awarksjolda. Synowie dorna szybko i sprawnie zabarykadowali się we wraku, a nawet udało im się uruchomić jedno z dział plazmowych okrętu. Nim skażony kapelan poprowadził oddział do ostatecznego brutalnego szturmu, lojaliści zdążyli położyć trupem trzech zdrajców. Kolejni trzej padli w brutalnej walce wręcz prąc do, prąd do centrum oporu imperialnych pięści położonym na zapadniętym w grząskim gruncie pokładzie artyleryjskim. Nie dysponując przewagą liczebną pozwalającą na bezpośrednie uderzenie, sierżant Gorfon wrzucił na pokład dwa kanistry wypełnione fosfeksem, licząc, że obrońcy wybiorą uderzenie na napastników zamiast rozpuścić się w toksycznych oparach. Ku pełnemu zaskoczeniu żadne uderzenie nie nastąpiło i kapelan Morgax poprowadził. Poprowadzić musiał kolejne natarcie. W głębi pokładu artyleryjskiego zdrajcy natrafili na ledwie pełznącego po ziemi Warksjolda. Jego twarz wyżerana przez toksyczną substancję była już jedynie daleką sugestią dawnej formy, zaś z płuc dobywało się urywane rzężenie, w miarę jak te obracały się w organiczny szlam. Logika nakazywała dobić kosmicznego wilka, jednak synowie Mortariona wstrzymali swe ostrze, aby nacieszyć oczy męczarniami swego wroga. Za tę arogancję przyszło im jednak słono zapłacić. Ostatkiem sił Warksjold wycharczał hasło, na które sierżant imperialnych pięści przeciążył jedną z baterii plazmowych. Eksplodujące ogniwo wyrwało w kadłubie wraku potężną dziurę, przez którą do wnętrza zaczęło wdzierać się śmierdzące bagno pokrywające powierzchnię Algonquisa skazując wszystkich na pokładzie na pogrzebanie żywcem. Nim kapelan Morgaks ostatecznie dobił umierającego Varksiolda, ten zdążył jeszcze w geście ostatecznej pogardy śmierci rozchlapać po ścianach mózg sierżanta Gorfona. I w tym momencie zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja muszę, ponieważ się już przeniosłem, mam nowe fajne biuro, w którym wszystko jest super ekstra i tak dalej, eee, no muszę jechać do domu. Tak więc w domu już zrobię ten filmik, przerobię go, wrzucę go potem sobie tam, daradam, dam i będzie, będzie filmik na YouTubie. Tak więc dziękuję wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się, do jutra, cześć, czytał Wojtek, a może, nie wiem, jak coś dostanę, to i Kuba poczyta, nie? Trzymajcie się, do następnego razu, hej!